Święto miasta to przede wszystkim święto rodzinne. Wielu mieszkańców nawet nie spogląda na program zaplanowanych na dwa dni atrakcji. Bez względu na to, co będzie się działo, i tak przychodzą na stadion, by miło spędzić czas w towarzystwie najbliższych. Oklaskują więc najmłodszych, doceniają umiejętności tych starszych, rozmawiają i relaksują się przy dobrej muzyce. Czasami jednak na widowni bywa bardzo nerwowo. To rodzice gorączkowo trzymają kciuki za występy swoich pociech. I nieważne, czy występowały akurat dzieci z miejskiego przedszkola, jednej czy drugiej bukowiańskiej szkoły, czy ośrodka kultury. Uczucia były zawsze takie same. Najpierw rodzicielski niepokój, potem podziw i w końcu ogromna radość i oczywiście rozpierająca duma.
Ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, no cóż w tym złego.
Jak jednak dziwić się rodzicom, skoro występ przed tak dużą publicznością jest wyzwaniem nawet dla tych, którzy już kilka lat oswajają się ze sceną.
Ja na Dniach Bukownach już występuję trzeci raz, to był mój.
Ja ogólnie występuję już od piątego roku życia na Dniach Bukowna, ale ogólnie to już śpiewam tak siedem lat.
Ale nawet takie doświadczenie nie wystarczy. I tak pojawia się trema.
No jest, moim zdaniem jest. Ja mam.
Jest...
No jest czasami tak, no ale jest, są tu przyjaciele i znajomi, którzy zawsze pocieszą i ta trema już z czasem mija.
Więc kiedy publiczność przestraszy deszcz, jak choćby w niedzielne popołudnie, i widownia nieco pustoszeje, młodzi artyści nie mają powodów do zmartwienia.
Dla mnie to może trochę lepiej, <laughs> bo się mniej e, tak jakby stresuję, ale jak wejdę już na tę scenę i zacznę śpiewać, no to już ten stres tak opada.
Ja i tak i tak.
Mieszkańcy Bukowna podczas tegorocznego Święta Miasta chcieli dać innym mieszkańcom coś więcej niż tylko artystyczne popisy. Przez dwa dni prowadzono więc jednocześnie dwie akcje charytatywne. Pierwsza z nich to loteria fantowa Jestem człowiekiem, pomagam.
Pieniążki zbieramy już kolejny rok. W tym roku zbieramy na Mateusza i na Szymona, na ich leczenie i rehabilitację. Wspólnie z fundacją, do której te dzieciaki należą.
Z kolei Stowarzyszenie Res Sacra Miser z Olkusza sprzedawało przedmioty przekazane przez darczyńców.
Zbieramy dzisiaj pieniądze na Centrum Rehabilitacji Dzieci Niepełnosprawnych, które będziemy uruchamiać w Olkuszu. Jeszcze chcemy w tym roku to zrobić i dlatego jesteśmy na Dniach Bukowna, aby zwiększyć tą pulę pieniążków, która nam jest potrzebna, bo nie ukrywam, że jest ich potrzeba bardzo dużo.
Można było więc nie tylko pomóc niepełnosprawnym dzieciom, ale też zaopatrzyć się w upominki dla najbliższych.
Dla dziadziusia maszynkę i szampon, a dla babci to taki płyn.
Święto miasta było więc podwójnie udane.
Mhm. Chyba tak.
Po pierwszym dniu spędzonym w piwnych ogródkach bardzo przydała się w niedzielę akcja Prowadzisz, sprawdź promile. Każdy kierowca mógł sprawdzić, czy już na pewno bezpiecznie może wsiąść za kółko. Fachowych pomiarów i porad udzielali policjanci z olkuskiej komendy, a pracownicy Urzędu Miasta w Bukownie zaopatrywali wszystkich w ulotki i gadżety, zachęcając przy tym hasłem „Nigdy nie prowadź po alkoholu”. Iwona Krzystanek, Przegląd Olkuski Live.